Siemka, z tej strony Hodowcy Drobiu. Dzisiaj kolejny vlog. Teraz nagrywam bokiem, bo mi tam jeden widz napisał, żebym nagrywał bokiem, więc no, więc tutaj mamy dwa jajeczka, jedno, dwa i tutaj kurka siedzi. Jeszcze nie będę zbierał, bo jeszcze wcześnie. No ale tylko wam pokazuję. Już są. Te sobie chodzą szabo. Tutaj w kurniku też słyszę, że są. O, sobie jedzą. Ten kogut się bił z tym lawendowym. Ten kogut się bił z lawendowym kogutem i trochę mają grzebienie takie od krwi, ale to była chyba długa walka. Dzisiaj sobie jedzą. Teraz te nioski, bo są te dwa nioski. A to są ta kurka szabo sobie wychowała. Dzisiaj jajeczka widzę nie ma. Wczoraj były dwa, dzisiaj nie ma. No. Sobie jedzą. Tam na dworze też są. Sobie chodzą. Jeszcze mi 3 jajka brakuje i będę sprzedawał. Szabo jajka. No sobie chodzą. No co tam, kurczaczki. Dobra, nie będę przeszkadzał, niech sobie wejdą jak chcą. No tu kurczaczek idzie do góry. Może przejdziemy na ogród, wam pokażę, jak kury nioski sobie tam chodzą na trawce. Więc zrobię cięcie i... A tutaj jak widać sobie chodzą. Tu mają trawę. Jeszcze tam coś zostało. Tam jest ten kogut jeszcze pierzony. Tam kaczka sobie siedzi na ławce. <laughs> Tutaj kaczka i kaczor. Tutaj sobie kurki chodzą. Też. Czy kurczaczki bardziej można powiedzieć, bo to jeszcze kurczaczki. Tam sobie siedzą. Wszędzie sobie siedzą, gdzie chcą. Przed chwilą wyganiałem jastrzębia z pola. No tutaj widać, sobie chodzą. Tam jeden leghorn. No i co tam jest ten jedwabisty kogut. Większość teraz mamy kur czarnych i szarych, bo takiej kury się kupiłem na lato i się tyle urodziło takich. Tu też jest taka. Nie wiem czemu, ale chyba dwie kurki chyba się zaczęły znowu pierzyć. Znaczy nie znowu, one się nie pierzyły jeszcze, ale tak mi się wydaje, że się zaczęły pierzyć. Tutaj kot coś tam obserwuje.
A no właśnie, tak jeszcze nie nagrywać, zapomniałem. Więc jak będzie tak chwilę jakby przodem nagrywane, to sorry. <laughs> Zapomniałem, że mam tak nagrywać. Bo kwestia przyzwyczajenia, bo tak nagrywałem to 17 vlogów, czy tam 18. No co sobie chodzą, ładnie jedzą. Szabo wypuszczę na ogród, jak będzie ładna pogoda, bo nioski codziennie wypuszczam na ogród, ale szabo nie wypuszczam codziennie, bo od 3 dni cały czas pada i wieje mocno. One sobie siedzą tam. Znaczy one zawsze tam siedzą, tylko tak wypuszczę one na ogród tam na pole zazwyczaj na pół godziny. Kury patrzyłem, nigdzie na ogrodzie nie znoszą jajek. Tu w gałęziach bo mogły kiedyś znosić, ale kiedyś znosiły. Ale na szczęście już nie znoszą. O, tutaj chyba się pierze ta kurka. Ale nie wiem, albo po prostu kury wydziobały piórka i bo dałem im witaminów, jak tam się mówi. I no. I mam nadzieję, że będzie lepiej. Jajka znoszą, zależy jak. Czasem jest 7 jajek, czasem 12, takie, tak różnie. Dzisiaj tak mi się wydaje, że będzie z 8 może. To zaraz będę chyba kończył, bo tak też znowu nie ma co nagrywać. Będzie pewnie nazwany odcinek, że kury wypuszczone na ogród. Bo tam ten kogut się zaczął niedawno deptać. Tak to mu coś było, taki miał grzebień brzydki, taki czarny trochę. Ale to nie wątroba, bo już ma czerwony, więc jakby miał wątrobę, to albo by miał taki ten właśnie siny, czy jak tam się nazywa. Jeszcze jak możemy przejść do szabo na chwilę i będę kończył, to zrobimy cięcie i przejdziemy do szabo. Tam ten kotek. To teraz jesteśmy u szabo. Mi się tak się wydaje, że ten lawendowy i ten kogut sobie wybrały kury, bo ten i biały, tamten i ten biały. Bo ten biały sobie wybrał tą splash kurkę i chyba i tą białą, a te dwa koguty sobie wybrały białą i tą nakrapianą. Splash czasem też ciubią, ale ten biały na przykład nakrapianej nie czubi, więc <laughs> kiedyś czubił. Są te młode kogutki na sprzedaż, te 4. I tam ten stary na dworze. Tutaj kurka jedna co zostanie. No sobie jedzą. Szkoda, że jajka nie ma, bo wczoraj było 2, a przedwczoraj znowu nie było, więc a 3 jajka mi brakną, tak to bym... O, tu widać od krwi jest ten, musiał, ten się bił się ten lawendowy z tamtym. I przez taki od krwi jest. Ale widzę, że to nic niepoważnego, tylko się pobiły trochę, to, a to są bracia, więc no. Musiało się tylko chwilę bić, bo mnie akurat wtedy nie było u kur, więc nie widziałem tego. Ale przyszłem, to widziałem, że ten go gonił tak trochę, więc tak myślałem, że była walka. Bo tak to się nigdy nie gonią.
Tu ta kurka nakrapiana. Możemy przejść dalej. Mogę zrobić cięcie, wam pokazać jajka i będę kończył na jajkach. To przejdziemy teraz, pokażę wam jajka. Dobra, tu mam te jajka, pokażę wam, od której kur są. To jajko jest od Splash. Wiem, że tak nie widać, bo ta lampka jest, może wyłączę ją chwilę. Ale nie, bo nie idzie. To później. To tutaj to jest od Splash. Wiem, że tak nie widać za bardzo, ale o tak może. To jest od Splash. To jest od nakrapianej. To jest od białej. To jest od białej. To jest od nakrapianej. To jest od białej. I to jest od nakrapianej, więc Splash na razie kurka tylko zniosła jedno jajko, a biała zniosła już trzy i nakrapiana już tam dawno znosi, tylko zawsze brałem do jedzenia je. A teraz mówię, przecież mogę sprzedawać, więc no. I teraz właśnie. No to będę już kończył. Cześć.